O ja pikole. Jak ten ruch w malarstwie się nazywa?
To jest frywolność budowniczego Domana. Siemanko, cześć, witamy po dłuższej przerwie na naszym kanale i w tym odcinku zajmiemy się malowaniem naszego parteru, naszej strefy dziennej, a mianowicie skupimy się na farbie firmy Fast, z którą współpracujemy, a dokładnie jest to farba Architect White. Lateksowa farba w drugiej klasy odporności na ścieranie i uniwersalna, jeśli chodzi o to, że można ją kłaść zarówno na ściany, jak i sufity, z matowym wykończeniem, także co, bierzemy się do roboty, zobaczycie, jak nam to idzie i jaki jest efekt końcowy.
Doman, kiedy w końcu zaczniesz malować, a nie tylko kleić i kleić i kleić?
Różne są metody malowania przy gruntowaniu. Ja bym polecał wałkiem jechać w górę, pierwszy ruch po namoczeniu, z tego względu, żeby nie powstały zbyt duże zacieki. No i właśnie taka cała filozofia. O, i widać jest zaciek, gdy wałek poszedł w dół. Trzeba po prostu gruntować od dołu do góry. Przynajmniej ja mam takie podejście do tej sprawy. I mocno rozrolować nasz grunt, aby wpił się w naszą gładź. Aby nie było żadnych baboli, żadnych jakichś łezek. No i słuchajcie, przyszedł czas na malowanie farbą docelową, czyli Architect White. Używać do tego będę wałka Big Bena, Worcestera, 10 mm w włosie, tak samo jego mniejszy odpowiednik. No i co, zabieramy się za sufit w jadalni. Jest ciemno, ponieważ mamy upalne dni. No jest trochę chłodniej teraz w pomieszczeniu. A dwa, lampa lepiej nam podświetla sufit i możemy go głaskać, czesać na gotowca. No i testujemy w końcu tego naszego Super White'a.
Ale jak sufit będziesz odcinał?
Tak, <laughs> no właśnie, to jest odcinka, czyli małym wałkiem lecę w narożniczkach, bo wiadomo, duży wałek nie dojdzie do samego narożnika.
Rur nie mocniej.
No i tyle, robię tak zwaną obcinkę dookoła sufitu przy ścianach. No i wtedy zabieramy się za dużego wała, żeby nie robić wałów.
Ale musi być jakiś specjalny wałek do tych odcinek, czy co, jak to tam brzmi?
Fajnie, żeby wałek przy odcinkach tą część miał tutaj właśnie wochowatą, czyli miał tutaj swoje runo, aby nie porysować, nie uszkodzić ściany tej drugiej powierzchni w narożniku w kącie.
Białe na białe. Jak my możemy ocenić to, czy to jest dobrze pomalowane? Jak to już jest białe? Jakbyś na czarne malował białe albo na białe czarne, to by było całkiem.
Znaczy no sens w tym, że mieliśmy gładzie białe, Fast A1, co zresztą no, wpływa na wydajność farby, czyli mniej zużywamy, tak?
Czyli polecasz? Nie malować. Można zastosować całe gładzie.
No, wolność domku w swoim domu.
No jednak tak ładnie jest, taka biel wizira. Daje po oczach, szczególnie jak słońce świeci w ciągu dnia, także...
Nie no, jest okej, to jednak antyrefleksyjnie tutaj jakoś ta farba no, będzie działać, zobaczymy zresztą. Dopiero to są pierwsze metry.
Zrobi odcinki, to jaki jest następny krok?
Robimy odcinki wokół naszych przewodów elektrycznych, ale powiem szczerze, że tak dookoła owalne ruchy. Wolę robić to po prostu albo z drabiny, albo ze stołka i już bez teleskopu. Rozjeżdżamy naszą strukturę farby, aby nie było zbyt mocnych przejść, gdy będziemy jechać dużym wałem.
Nie, ale ładna strukturka się robi, no. Ale nie, to chyba kwestia wałka, nie? <laughs>
Kwestia malarza.
Aha, albo... Ja myślę, że wszystkie składowe mają na to wpływ.
Że Fast Architect póki co prezentuje się spoko.
Bez jednego nie ma drugiego.
Fajnie pracuje pod tym naszym wałeczkiem, który już był testowany pod różnymi farbami na różnych frontach.
Fajnie wygląda.
No, wałek bierze dużo farby, także te pierwsze ruchy są takie nieestetyczne, ale jak widać rozwalcowałem.
O! No ładnie.
No, architekt, powiem wam.
Lepiej niż u mnie w pracowni. Tam jakąś słabą farbą malował, a tu zaraz już porządną od razu. No. Powiem ci. Całkiem, całkiem to wygląda. Czyli tą samą farbą malujesz też ściany?
Dokładnie, tą samą lecimy farbą ściany, ponieważ uniwersalna farba Architect White nadaje się zarówno na sufit, jak i na ściany, jest drugiej klasy ścieralności, czyli bardzo dobrej klasy na ścieralność i właśnie to jest ten atut tej farby, jechanka sufity i ściany.
W ścianach też się robi odcinki?
Na ścianach tak samo robimy odcinki z sufitem czy z innymi ścianami.
O ja pikole. Jak ten ruch w malarstwie się nazywa?
To jest frywolność budowniczego Domana.
Jakiś impresjonizm chyba wywodzi się od impresjonistów.
Tararira.
Ale jak Van Gogh nie będziesz robił dzisiaj.
Nie, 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 nie. Tam mistrza nie da się podrobić.
Byś musiał mieć pędzel, ale wtedy może być taka sytuacja, że będzie ci z niego kapać. I wtedy wchodzi on, cały na biało.
Rycerz na białym koniu.
Gdzie ty masz konia?
Nie.
Ale białość. Siedzi. Siedzi. Mówił, że mucha nie siada, a tu? A tu dowód! No prawda, że ty obcinasz tak naprawdę głowę, włosy na głowie?
Tak, obcinam.
Nie chcesz mieć czupryny.
Obcinka tak zwana. Co to w ogóle jest za kontakt?
Błąd początkującego. To przyznaj się, że pierwszy raz malujesz.
Pierwszy raz maluję białą farbą w naszym domu.
Na białej ścianie.
Muszą być dwie warstwy z tego względu, żeby zachować klasę drugą na ścieranie.
O, jakie ładne robisz mozaje.
No nie robię w końcu.
Czy zasada malowania korytarza jest inna niż zasada malowania salonu?
Nie. Taka sama, to trzeba mocniej dopierniczać.
A jest więcej metrów?
No jest dłuższa ściana.
Ładnie rób, bo nagrywam. Żeby nie było przypału w telewizji. Ty masz jakąś nową chorobę?
Tak.
Wysypkę.
Wysypkę farbiastą. Jaka to biały materiał.
Fast robi białe gładzie, białe farby, także jak ktoś lubi białe, to <laughs> może się zabielić.
Białe szaleństwo.
No i jak widzicie, parter jest skończony, jest pomalowany cały na biało. <laughs> I my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rozwiązania, bo to jest taka fajna baza pod różne inne struktury czy kolory, które będziemy chcieli wprowadzać do tego wnętrza w przyszłości. Z farby jesteśmy bardzo zadowoleni, super nam się sprawuje. No i także polecajka od nas. I tak to wygląda. Mamy już kuchnię, <laughs> a o kuchni będzie film pewnie w swoim czasie, jak się w końcu za to zabierzemy. <laughs> Jak zauważyliście, mamy psiaka, który niestety, o właśnie, brudzi ściany takim drapaniem, przechadzaniem się. I teraz sprawdzimy, czy da radę zmyć jakiś brud spowodowany przez... Ale uciekaj mi stąd. Mocno szorujemy. I jest czyste. Tak, a ty nie brudź już więcej, dobrze? No i co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!